Język przyjaźni to nie słowa, lecz treści. Chciałbym, ażeby każdy z wielkim staraniem wybrał własną drogę i szedł naprzód właśnie nią, zamiast drogą ojca, matki czy sąsiada. Nie mówiłbym tyle o sobie, gdybym kogoś innego znał równie dobrze. Zdrowo jest być od czasu do czasu chorym. Nade wszystko powinniśmy być ludźmi, dopiero zaś potem obywatelami. Rzeczy się nie zmieniają, zmieniamy się my. Dzieci potrzebują miłości, szczególnie wtedy, gdy na nią nie zasługują. Świat jest targowiskiem, to krzątanina nie mająca końca. Cechą mądrości jest nie postępować w sposób desperacki. Niemal wszystkie sposoby, którymi zdobywa się pieniądze, ubliżają człowiekowi. Jakże próżnym jest zasiadać do pisania, jeśli nie wstało się, by żyć. Lepiej zrezygnować z dziesięciu cudzych myśli, by mieć jedną własną. Wszelkie rządy mogą służyć za przykład. Jak łatwo można ludzi naciągać, jak łatwo nawet ludzie sami siebie nabierają, mając na uwadze własne korzyści. Nasze najprawdziwsze życie ma miejsce, gdy śpimy w snach. Przyjaciele nie tylko żyją w harmonii, jak mawiają niektórzy, lecz współtworzą melodię. Młode pokolenie porzuca zadania starego, niczym osiadłe na mieliźnie statki. Nieposłuszeństwo jest prawdziwą podstawą wolności. Posłuszni muszą być niewolnicy. Luksus osłabia i niszczy narody.
Wspaniale byłoby ujrzeć choć raz odpoczywającą ludzkość. Najlepszy jest taki rząd, który w ogóle nie rządzi. Moim przyjacielem jest ten, kto lubi mnie za to, jaki jestem. Nie urodziłem się po to, aby ktoś mnie zniewalał. Kiedy w twoim kierunku biegnie jakiś pies, zagwiżdż na niego. Zamieszkałem w lesie, ponieważ chciałem żyć świadomie. Chciałem czerpać ze źródeł życia samą jego istotę. Odrzucić wszystko, co nie było nim, by w godzinę śmierci nie odkryć, że nie żyłem. Cóż za demon mnie opętał, że tak poprawnie się zachowywałem. Nic nie napawa otuchą bardziej niż niekwestionowana zdolność człowieka do świadomych wysiłków uwznioślających jego życie. Nie istnieje w pismach naszych nawet najprostsza, dziękczynna oda do życia, ani też niezapomniana pochwała Boga. Tylko praca, praca i jeszcze raz praca.